Dziękujemy za zaktualizowanie gry. Nawet nie wiedziałem, że się zaktualizowała, no ale dobra. trzy tysiące monet. Miedzia nie mieć. Jest prezencik, że wróciliśmy po tygodniu. Nie wiem, co to za gadżety są w ogóle. Miejmy nadzieję, że się dowiemy. I co? I nie mamy żadnego punktu. A co by trzeba było zrobić? Poszukać informacji. Szukać informacji na temat jakiegoś gościa, który organizował wyprawę naszego ojca, który zaginął. To skomplikowane, ale w gruncie rzeczy proste. E, dobra, dziesiątka, Jupek, król, as. A, i co? Mamy coś? Nie mamy, nie? To dwójek idzie, nie? E, o kurde, nic nie ma. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, Jupek. Nie ma, nie? siedem, sześć, pięć, cztery. Oj. Oj. dziewięć, dziesięć, Jupek. Oj. Co będzie, jak do końca przegramy? No nie, jest. Poziom ukończony, dobra robota. Wspaniała sprawa. Czyli co, sprzątamy, co? Powiadomienia? Abyśmy powiadomili? Nie, nie. To tylko mnie będzie rozpraszało. Pamiętajcie, drogie dzieci, usuwajcie powiadomienia z telefonu, bo was rozpraszają. Jestem stary i wiem, co mówię. O kurde, co to jest za robot? Artykuł o iluzjoniście. Warsztat Blackforda przekazuje swój autonom poczcie? Automaton. Jezus Maria, automaton. To jakiś taki steampunk dla ubogich tutaj jest, widzę. Charles jest rzeczywiście utalentowanym inżynierem. Za jego iluzjami musi kryć się wiele sekretnych mechanizmów. A skoro mowa o sekretach, za tym starym obrazem też coś się chyba kryje. To jest obraz? Myślę, że to jest jakaś tablica korkowa. Dobra, czyli co? Musimy, musimy grać. Musimy grać o gwiazdki. Użyj dopalacza. Usunąć ze stołu dowolną kartę. No i że to niby, tak? No dobra. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Użyj dopalacza znowu? A tej nie mogę. Niby miała być dowolna, nie? No dobra, powiedzmy, że dziesiątkę, nie? Aha, i ta dziesiątka wjedzie na, na, na to miejsce po prostu, gdzie wrzucamy. I co, znowu dopalacz z Afryką? Mhm. Dobra, i możemy sobie tutaj ustawić pod siebie e, całą sekwencję.
Ale w sumie to ja nie będę korzystał z tego dopalacza. Ja nie potrzebuję, ta gra jest prosta. Chyba. Dobra. Poziom ukończony, nie mamy czasu na takie rzeczy. Yy, samouczek ukończony. A tu dopiero samouczek jest. I taka karta. Dobra, co tu się kryje? Zdejmij obraz. Safe. To safe. Ciekawe, co jest w środku. Szokujące dowody. Kompromitujące materiały, archiwalne zdjęcia. Gołe baby. E, tutaj co to jest? W każdej lokacji znajdują się obiekty specjalne. Dotknij jednego z nich. Czyli co, trzeba też tutaj wymacać wszystko? Takie przedmioty różnią się od innych. No, można w nich znaleźć monety. Aha. No dobra. I co ja mam tak tutaj wyklikiwać? Właśnie wykliknąłem na tym. Na aparacie, aha, i takie znaki zapytania są. To na razie podpowiada. Otwórz safe, to będą dwa punkty. Hmm. Dobra. No i kurde w lampie, no właśnie, klikałem na tą lampę i nic nie wyszło. E, czyli, czyli ten, trzeba... Trzeba tutaj wyklikać. I, i chyba tam było napisane, że są tylko trzy rundy. Czyli oznaczałoby to, że zmienimy, zmienimy e, planszę, nie? Z biura na coś innego. E, osiem, kurde. Jupek, królowa. Hmm. No niewiele tu się dzieje. Jak się skończą te karty, to przegram, czy co to będzie? No właśnie, czy ja to mogę przegrać? Bo jeżeli tak, to chyba się zbliżam do przegranej. Siódemka. No dobra, spróbujmy tak. Tu, tu. Aha, i tutaj nie za wiele to dało. Aha, i tutaj było wild już ustawione w tym. W kolejce. No dobra, coś takiego. Tutaj dama. Jupek, cofamy się. Aha, i rzeczywiście to można było przegrać, tak? Tutaj normalnie dostaliśmy za friko, ale tak to pewnie reklamy to by były, nie? No dobra, to przynajmniej wiemy, że, że możemy tutaj przegrać, bo to by było zbyt proste, nie?
A, i jeszcze jedno. Pozostałe rundy. A nie, free to są pozostałe rundy tego. A w sumie nie chcę tego chyba. Nie chcę tracić. Pozostałe rundy tego chyba darmowego dopalacza, czy co to tam jest, nie? I, o kurde. O kurde. Takie rzeczy. E, dobra, jest siódemka i tyle kart na stole i, i, i my nie mamy czego położyć. Nie ma ani ósemki, ani szóstki? No nie ma. Cztery. Jak zrobimy trójkę, nie mamy dwójki. Jak zrobimy piątkę, nie mamy szóstki. Tak źle i tak niedobrze. Kurde, była czwórka. Mogę cofnąć? Mogę. Aha, i co jakiś czas tutaj nam się to doładowuje ta talia, nie? Ale szóstki nie ma? No nie ma. Czwórki nie ma. E, dziesiątka albo ósemka. No nie wiem, dajmy ósemkę. I to by była siódemka, ósemka, dziewiątka. O kurde. E, Jupek, królowa, mm, król, dama, król, asior. Tak. Asa może na wszystko można? Nie, nie można. Ty kurde. No. A ma małego słonia weź. Otwieramy safe. Mm, że to nie jest puszka Pandory, myśli. dwa cztery jeden. A ciekawe, skąd my, skąd my ten kod mamy, nie? Dobra, i co? Jest, jest. Co tam będzie? Świetnie. To będzie kartą Pandory. Pudełko z negatywami. Ciekawe, co w nich jest. Takie to zakurzone, że nic nie widzę. Dobra, to jeszcze jedna partyjka. Zobaczymy, co tam jest za tałatajstwo. Oj, coraz więcej tych kart. As. As bierze raz. Dama bierze sama. Dobra. E. Hmm. Kurde, trzeba było tą inną piątkę dać.
Yy. Tutaj Jupek coś, coś odblokował, ale to nam nic nie dało, nie? Dycha. No kurde, też niewiele nam dało. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nic. dwa, trzy. Może Asiorka. Król. O. Hej, to co? Jakieś tutaj problemy się zaczynają. No dobra. Jakoś się udało. Dobra robota. A tutaj? Tutaj mamy tą, jakąś fabułę. Ostatnia wyprawa, paczka przysz- przyszłości, ostatnia wyprawa. I co, dużo tego jest? Kurde, niewiele. Wiadomo, że to może jeszcze się w czasie roz-, rozwlec. Ale fabuła nie jest jakaś długa. Oczyść negatywy. No dobra. Aha, no tak, bo my za to zapracowaliśmy już na to. Najważniejsze, aby nie zniszczyć obrazu, p-, próbując zbyt mocno. Aha, i po prostu tutaj sobie zdrapujemy. No to fajny patent. Świetnie. Kilka negatywów zdjęć. Znaleziono negatywy. Co, możemy sobie tutaj kliknąć? Wciąż nie mogę rozpoznać, co fotograf uchwycił na zdjęciach. Wygląda to na jakiś pokaz lub przedstawienie. Jest podpis Blackford tysiąc dziewięćset. Chyba wywołam to zdjęcie. Intuicja podpowiada mi, że może być, że to może być jeden z jego pierwszych występów. No dobra. I tutaj mamy jakiś prezent. Dawaj. O, plus trzy ruchy do tyłu. Ale to już wykorzystamy następnym razem. Trzymaj ta się.